Czy będziesz serio ode?
No ale... Yuri, skąd ty masz ten nóż? Uspokój się! Yuri, naprawdę, to, to, to nie jest ten moment, żeby bawić się nożami.
No, no, słyszę kro jakieś kroki.
Masz tu jeszcze kogoś związane?
Yuri? Co ty? Co ty odwalasz? Czemu ty? A, ja ten... Na serio? Ty tak na poważnie? Porwałaś mi Senta i myślisz, że on znowu będzie? Ty tak na serio?
No właśnie, ja też się zszokowałem, dlaczego ona to zrobiła.
Yuri. Okej, rozumiem, że zakochałaś się nim, no, byca mocno konsultacji się Anderę, ale mogłaś byś pomyśleć na tym wcześniej? Akurat. Um, i akurat um, ja ten zamierzam ci coś nie powiedzieć, ale Yuri, ja kocham cię!
Co?
Znaczy się, to nie to, to nie dwa.
Nie, spoko, Sumiro, spoko, spoko. Jakby miłość nie zna granic.
Eee.
Z, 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 zwłaszcza lesbijska, ale...
Co?
Ech. Fajnie. Tylko błagam, uwolnijcie mi mnie, bo mi się już szczać chce.
Sent? Jeszcze to to słodka kiedyś jest związany. Ale dobra, mam nożyk. Nie. On musi być mój na zawsze! Yy. Okej, um, mam nóż. Bardzo ładny nóż.
Fajnie.
Um, Vincent.
Sumira jest leworęczna.
Vincent. Jak ty dałeś się porwać? Yuri, jak ty mogłeś?
No co? Herbatką mnie przekupiła. <laughs>
Okej, to baw się świetnie. Idę.
Nie, Sumira, wracaj!
<laughs> Ale się coś bawicie.
Ja wiem, że, się, że, że, ją ko- że, ją, że ją kochasz, ale ja się dobrze nie bawię. Jeszcze mi się siku chce i, i ja po prostu nie bawię się świetnie w takie, no nie wiem, rzeczy. Może ty się pobaw z nią w B D S M czy coś.
Um, słuchaj, gościu, um, akurat, to nie, że ten, ale może powinieneś trochę, nie wiem, zresetować grę czy coś. No bo...
Nagle pojawia się Monika.
Nie, nie pojawia się. <laughs> Nie, nie chcę jej tu, ona, ona się, ona się traktuje. Tylko co mnie się traktuje. Słuchaj, Vincent, co ci powiem.
Jak tym razem się nie pojawiła.
Jesteś starym dziadem, prawda? Który trafił do tego świata, prawda? No.
Jakim starym dziadem? Ja nic nie wiem.
No. No ty nie, nie pamiętasz? Że ty się z potem przecież porwał jakiś kurczę portal, potem przedostałeś się do świata Doki Doki. To ty stałeś się jakiś utraty pamięci?
Ja nic nie wiem. I nagle gra się psuje.
Ach, jaki ciężki dzień. Może ja do dziewczyn pójdę. O, chyba są. O, y, hej Sumire i Yuri.
Um, cześć.
Hej.
Czekaj, bo coś pomyliło, bo nie, nie tych ziemnych, tylko w budynku mi się coś pomieszało. Gdzie ja mam to? To poza kamerą. Y, um,
Ech, szkoda, że nie ma Sayori na razie, ale fajnie, że idziemy teraz tym razem my do szkoły.
hej. Co już pojawia? Co ja co ja?
Przepraszam, jeszcze ja! Przepraszam, że zaspałam, już idziemy, chodźcie! Dobra, już Sayori, Jezu. Ała, moje nogi! Pa.